Daj rzucić.
Patrz. Rzuć chleb jakiemuś małemu. Ej, rzuć chleb.
Patrz, on chce tutaj, on chce... Łap! <laughs> Wypadkuję!
Leć! Niam, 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 niam.
Patrz, tam dalej. Czekaj,
Kurde.
tam!
Podobno kaczka, podobno taki łabędź potrafi <laughs>
Dajcie jakiś patyk!
złamać rękę.
Jakiś Batman dar.
Podobno taki łabędź potrafi złamać rękę, wiecie?
No.
No, mogą.
Bieda w kraju.
Jakiś Batman. Biada, biada ci.
Łap, jedz. <laughs> No masz tam chleb. Łapcie, dzieci. Masz tu chleb. Ślepy. Widać to.
Oślepła na starość.
Daj kawałek.
Kaczka dziwaczka. O, biegnie tatuś!
Batman!
Biegnie tatuś! Idź ty mały gnomie ty. Biegnie te sukces, sukces!
Biada w kraju!
No.
Ej, patrz! Biada!
Jakiś pan. O, zaraz przyjdzie ten. Trzeba uważać. A widzicie, ej, on ma różowy dziób. A ten też. One mają różowe dzioby.
Leci! No masz chleba!
Mogę z tobą się porozumiewać?
Haha, pierwsza była. Czekaj,
O nie, Spiderman przyszedł.
Ale też, ale patrz, jej rzuciłam, ona nie jest.
Co dzieje?
Kaczor się uczy z nami rozmawiać.
Kurde, jakby się odsunął.
Ale no to nie jest woda.
Co?
Uważaj, bo cię dziabnie. Jak podleci.
Ojej!
Wystraszył się kaczora.
Uważaj, bo ona, no może, bo ona tutaj nas atakuje.
Potańcujesz czy nie?
Jak to atakuje?
Tamten tańczy! Gdzie tamten?
Zobaczysz.
O!
Tutaj!
Ten Spider.
Tak macha dupą, co nie?
Goń tacie!
On tak biegnie po wodzie po prostu.
A jak się wyprostowała?
Chcesz chlebka czy nie chcesz chlebka?
Och, patrz, tu rzucamy chlebek.